Witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry, Kelemelek. Z tej strony Jacek Gręda, a dzisiaj nagrywam film pod tytułem Jak dbać o przyrodę. Okej, a więc zacznijmy mój film. E, jak dbać o przyrodę? No, e, tutaj jest mój pies Martusia. Marta! Marta! Witaj się! Marta! Tak, tu jest moja Marta. E, I pewnie się zastanawiacie, co będziemy robić w tym filmie. Otóż tam widać, e, tam jest mój tata i patrzy. Oj, Marta sika, <laughs> nie przyglądajmy jej, bo to ładnie. Po... Dobra, jak widzicie, tutaj mamy żłobek. I jesteśmy na Galileusza. To jest mój wieżowiec, znaczy dziesięciopiętrowiec. No Marta, co ty robisz? Wybaczcie za nią, przepraszam was naprawdę. E, nie wiem, czy tam widać, ale nie, pewnie nie widać przez to słońce, sorry. Chodźcie tam. Biegniemy. Marta! Marta biegnie. Jaka szybka błyskawica. No. Tam tata macha. Widać. Tam widać te, tam... Gdzie ten to? O, widać tatę, który macha. Tam, gdzie są te brązowe okna, tam mieszkam. Dobra. Marta się już załatwiła chyba. Tutaj jest nasz plac zabaw. On kiedyś był taki stary, że... E, no i go wyremontowali. Hmm, gdzie mój tata się podział? Mój tata chyba już poszedł, bo zimno, coś krzyczał. Ale nie zrozumiałam. Chyba to było pa. Marta, tutaj mam taki ogrodzik. Piękne kwiatki, to prawda, wiem. Ej, <laughs> tak. A tutaj, tam takie... Czekajcie, może pokażę wam. Ten odcinek będzie trochę trwał, ale będzie króciutki, jak inne moje filmy. E, wiecie, że dzisiaj przegrałam, e, jak te... Dzisiaj przegrałam e, filmik z kuzynką moją. E, e, możecie go znaleźć na YouTube. To jest epicka przygoda L P S, komedia z... E, no to wyjaśnię, może, no, z Oliwką, moją kuzynką Oliwą. Tam, ha, tam widać ten biały balkon z tą dziurą. Tam mieszka moja ciocia Ela i Sonia, taki piesek fajny. I ona często patrzy przez tę dziurę, ale tutaj mam taki plac zabaw, tego nie było remontowane. Tam widzicie sadzonkę roślin, tam była Tam była piaskownica, ale e, oczywiście ci mieszkańcy chcieli tutaj zrobić ogród. No to niestety nie ma placu zabaw, ale to jest fajne. Tutaj można przejść. Nie wiem, inaczej wam tego nie pokażę, bo nie ma gdzie przywiązać Marty. A tutaj usiądźmy. E, nie wzięłam lupy, bo nie mam trzeciej ręki. Po Marta! <laughs> Po. Dobra, a tutaj mamy kubeł. Marta chyba wzięła za hydrant. Po. Dobra, przejdźmy się jeszcze chwilę i będziemy kończyć, moi drodzy. I każdy wie, ale niektóre tu drzewa będą niedługo kiełkować jako jabłonki czy sadzonki. Na mojej działce kiełkuje gruszka, jabłonka, nawet mamy, no Boże święty, mamy tutaj, mamy nawet na działce, mamy kompostownik. Tata mówi, żebyśmy już szli do domu, moi drodzy, ale więc ja będę się koń-, ja będę z wami kończyć. I tutaj mamy, dobra, przeczekam, przeczekam. Kogo ja szukuję? Biegnie Marta! Cięcie! Marta steka. Marta, dobra. E, dzwonimy do taty. E, pod numerem dziewięć mieszkam. Tato! Tak. Okej, wchodzimy. Moi drodzy. E, jak wejdę do domu, to będzie koniec. Wow. Spoko. Wołamy windę. Mam nadzieję, że nikogo... A, tak, <laughs> ja zawołałam wtedy windę, ale poszłam schodami z Martą. To widać białe kropki, ale to są czerwone kropki, te cztery. O, trójkę się zmieniło. Zrobię cięcie, bo ta winda będzie tak jechać. Chwila. Dobra, sekundę. Dobra. Wchodzimy, cięcie, bo muszę otworzyć drzwi. Mamy farta, nikogo nie ma. Ej no. Dobra. Dobra. Na czwartym piętrze mieszkam. Mamy fajną sąsiadkę. Kiedyś przysłałam ze szkoły kartkę. Nie widzicie mojej twarzy. E, tak mnie pocałowała, tak mnie utuliła. Fajna jest ta sąsiadka. I ma takiego juniora, ale on szczeka na dzieci, ale macha ogonem. Bo kiedyś coś tam jakaś dziewczynka mu pewnie skopała i tak się zasmiecił, że się boi dzieci. O, już jesteśmy. Okej, tutaj tata wyrzuca śmieci. Wchodzimy do naszego domu. E, ptaszek, którego chciałam wziąć. Dobra, no to tyle, moi drodzy. Widzimy się w następnym filmie. Na razie, piosia.